Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj mag i dalej kontynuujemy sobie event Golda. Oczywiście ja to nagrywam w niedzielę, wy to widzicie, widzicie w poniedziałek, więc mamy praktycznie ciągłość. Zobaczymy, co tutaj ciekawego dzisiaj się podzieje. Mam nadzieję, że dużo Golda będzie. No i że może uda nam się pokonać jakiegoś Aresa. Byłoby miło na pewno, ale wiem, że to nie, nie będzie takie proste. E, także myślę, że zaczniemy od e, Hydry, bo widzę, że tutaj mm, nie udało nam się. Nie no, dzisiaj nam się udało pokonać Hydrę e, czternastogłową, ale chyba nam się nie udało pokonać e, wyprawy, bo widzę, że no niestety możemy zobaczyć, jak to nam poszło. Tutaj czterdzieści pięć osób, więc pięć osób niestety nie dołączyło. Czy zadaliśmy jakieś fajne ciosy chociaż, bo z tego co widzę, no to niestety niewidzialny koszmar nas tutaj dość mocno bije. No brakło tak naprawdę niewiele, bo jeszcze Kewek jest za nami. <clears throat> Więc tutaj no brakło naprawdę bardzo mało. Szkoda, szkoda, że to nie siadło. No ale cóż, będziemy próbować za jakiś czas. Na pewno zrobimy sobie teraz walkę na arenie i spróbujemy pokonać tego wojownika. I mamy już arenkę zrobioną. Brakuje nam dwieście milionów do poziomu. dziesięć zadań sobie zrobimy bez problemu. Tutaj zaraz sobie wrzucimy jakieś paputy. To od razu rozmontujemy i zobaczymy, jaki epik nam wypadnie z aury. Rękawice. Prawdopodobnie pięć stat. Dokładnie tak, ale dwadzieścia milionów, więc zarabiamy. Nie ma co czekać, od razu do zarobku. Możemy też od razu sobie machnąć jakąś walkę pupili. Jak widać, zrobiłem dwie dzisiaj już, żeby troszkę tutaj przyspieszyć. To i tu przegrywamy kolejną. Dzisiaj przegrałem już dwie walki pupili, dlatego jesteśmy w tym momencie na miejscu trzecim. Deadly tutaj ładnie ciśnie. Mam nadzieję, że wrócimy dość szybko na miejsce pierwsze w pupilach, a w podziemiach jesteśmy w tym momencie na miejscu siódmym. No tutaj bawimy się z tym kolegą z Wilczej Straży dość często. Przeskakujemy nawzajem swoje miejsce sześć siedem. No ale o tym też za chwilę, bo możliwe, że dostaniemy dzisiaj sporo dusz i też go przegonimy, więc oby, oby to się nam udało. Zresztą, czy ja dobrze mówię? Tak, dusze są do wygrania jeszcze. Więc tutaj się nie pomyliłem. No i liczymy przynajmniej na pięć pakietów dusz, może sześć i byłbym, myślę, że zadowolony. Pas, pierścionek za pięć milionów na pewno sobie przygarniemy.
Tutaj dwójeczka będzie na pewno grana. Tu niestety same piątki, więc musimy wybrać najlepszą pod expa, bo wszystkie miały oczywiście szesnaście i pół miliona. No ale powiem szczerze, że dosyć sporo mamy takich misji, gdzie tego expa nawet fajnie leci. Nie spodziewałbym się, na przykład tutaj taka dwójka, to spokojnie mogłaby być czerwona dwójka, jeśli chodzi o expa, a to jest zwykła, więc no naprawdę fajnie, fajnie. Mamy już prawie siedemset milionów, mamy też czternaście milionów z plakatu odebrane. No i jeszcze myślę, że przynajmniej cztery dni i będziemy mieć pięćset siedemdziesiąty pierwszy poziom, czyli powiedzmy, że gdzieś tutaj i później dostaniemy tutaj sporo expa z książeczek i nowy poziom z kalendarza, więc to fajnie się zapowiada ten początek tutaj tego pięćset siedemdziesiątego pierwszego poziomu. No i nie pamiętam, jaki jest kolejny kalendarz, ale już raczej nie będzie tak miły jak ten teraz. Na pewno nie będzie w nim trzech książeczek, no ale do sześćsetnego poziomu jeszcze chyba raz ten kalendarz powinniśmy tutaj dostać. I to jeszcze powinno być, czy w tym roku? Nie wiem, nie pamiętam, musiałbym to dokładnie przeliczyć, ale z tego co tam kojarzę, to chyba jeszcze nam zostało dwieście, tam powiedzmy czterdzieści dni do końca roku, więc y, powinniśmy ten kalendarz jeszcze raz zobaczyć w tym roku, y, więc powinno być spoko. I to będzie gdzieś właśnie pod koniec, pod koniec grudnia, y, czy tam na początku właśnie grudnia, i to już będzie decydująca faza, czy uda nam się ten sześćsetny wbić, czy nie. Mm, więc dobra, lecimy dalej. Siódemka za dwieście tysięcy expa. No to nie było zbyt miłe niestety doświadczenie, no ale musieliśmy to wziąć. Nic innego lepszego tam nie widziałem, niestety. No i ciśniemy sobie dalej. Tutaj czerwona, ale też musimy wziąć tą, bo jest tak lepsza pod względem golda, jak i expa. Więc no teraz na te czerwone musimy dość mocno uważać. Więc tutaj bierzemy sobie tak. Przy okazji muszę wam powiedzieć, że nie wiem, czy uda mi się ogarnąć na początku maja, żeby były odcinki codziennie, więc gdyby w jakiś dzień po prostu odcinka nie było, to Uprzedzam już teraz, ale mam nadzieję, że uda mi się podtrzymać tutaj tą regularność i że odcinki na początku maja również będą codziennie. No wiecie, majóweczka, te sprawy, urlopik mi się szykuje, więc nie będzie mnie w ogóle tutaj w domu. No więc po prostu teraz będę musiał troszkę na zapas nagrać, a wiadomo, że jak się robi codziennie odcinki, to też ciężko nagrać coś na zapas. Dobrze, że są trzy postacie, ale już mam pomysł co do jednego odcinka, bo nie będziemy cztery dni, ale damy sobie chyba radę. Jeszcze to sobie dokładnie przeliczę co i jak, więc też żebyście byli w miarę na bieżąco ze wszystkimi postaciami, żeby to nie było tak, że nagram w dwa dni sześć odcinków, a potem będziecie sobie to oglądać, bo to też nie na tym polega. To też właśnie nie na tym polega, że będziecie później mocno, mocno do tyłu, co tutaj się działo przez te powiedzmy tydzień, więc zależy mi na tym, żebyście tutaj mieli dość świeże informacje. No i mam nadzieję, że docenicie to, że mimo tego, że wybywam na urlop, to odcinki i tak dla Was tutaj będą. Przynajmniej taką mam nadzieję, że będę tutaj w stanie to zrobić. Tutaj te buty sobie sprzedamy. Miliard trzysta już mamy golda. A które to jest piwo? Chyba czwarte, jeśli się nie mylę, jeśli dobrze pamiętam, jeśli dobrze liczę. Yy, tak, dokładnie. Czyli myślę, że dzisiaj możemy się nawet gdzieś wyrobić w okolicach dwóch miliardów, jakby dobrze siadło. Yy, jeszcze gdyby dobrze siadło koło, to, to byłoby na pewno pewne. Ale na razie dobrze, że lecą, spo, leci sporo itemów, które możemy sprzedać i które kosztują pięć milionów. Z tego, co tam widziałem przez tą całą awkę, no to dostaliśmy chyba trzy pakiety dusz, więc tak niezbyt dużo, ale jeszcze sporo awki przed nami, więc jeszcze tutaj mamy dość sporą szansę na jakieś kolejne pakiety. Szóste piwo, lecimy. Szkoda, że zaczynamy siódemką, ale dosyć fajny exp, przyzwoity, więc nie będę narzekał. Tutaj dwójka, więc jeszcze dziesięć minutek na tym piwku zostało. I oby teraz jakieś sporo krótkich misji. Dobrze, fajnie. Najlepsza dwójka może być. Jeszcze grzybek wpadł. Tutaj niestety zbugowane, ale tu jest sporo expa. Może item? Dobrze, cztery miliony, więc troszkę odzyskaliśmy. Powiedzmy, że straciliśmy na tej misji tylko półtora miliona.
golda, więc tak źle nie jest. Tu bierzemy zdecydowanie to. Jedzonko nam wypadło, które nas nie interesuje na ten moment. Jedzonka trzymamy do około sześćset chyba tam dwudziestego poziomu, a później będziemy robić z nich potiony. E, tutaj musimy, musimy wybrać chyba tą misję, bo tutaj nic ciekawszego nie znajdziemy. Chociaż tam chyba było coś z itemem. Oj, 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 chyba błąd, no ale trudno. Bywa i tak. Zdarza się najlepszym, że tak powiem. E, tutaj sobie weźmiemy dwójkę. To wszystko z rozpędu. To wszystko z rozpędu. Tutaj też dość słaby item, dwa i pół miliona, no ale zawsze coś. Lepsze niż nic, chociaż wolałbym dostać duszę. O, dziękuję. Czyli czwarty pakiet dusz dostaliśmy, więc zbliżamy się do tego naszego celu, który byśmy chcieli osiągnąć dzisiaj. Ciekawe, czy gra nam pozwoli to zrobić. Dwójka za niecałe sto tysięcy expa. No niestety dość często takie dostajemy, <laughs> więc tutaj o poziom jest naprawdę ekstremalnie ciężko już. Ale zresztą widzicie to praktycznie co, co odcinek, więc już pewnie się temu nawet nie dziwicie. Miliard osiemset już za chwilę powinno być. Czy to było dziesiąte piwo? Mam nadzieję, że nie. Dziewiąte na szczęście, więc okej. Teraz musimy pilnować dwójki. I zobaczymy, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Na pewno y, muszę wam powiedzieć, że y, pod koniec dzisiejszego spotkania Empoli-Napoli y, się mocno zaskoczyłem, bo akurat sobie włączyłem y, wyniki, patrzę dwa do dwóch, mówię fajnie, bardzo ciekawie, no to mówię odpalę sobie mecz, bo akurat miałem chwilę czasu, y, tam końcówkę obejrzę, no i opłacało się, opłacało się, obejrzałem jeszcze jedną bramkę i to dla Empoli, więc Napoli przegrywa swoje spotkanie i traci praktycznie możliwość walki o Scudetto i teraz musi pilnować się, pilnować swojego trzeciego miejsca, bo jeśli Juventus wygra swoje spotkanie, to tam dojdzie Napoli na chyba jeden punkt, jeśli się nie mylę, więc no tutaj też rywalizacja o to trzecie miejsce powinna być dosyć ciekawa. No i ostatnia misja, dosyć fajna, więc nie narzekamy i równe dwa miliardy i to jeszcze bez koła. Także dzisiaj naprawdę fajnie sypnęło. Tu możemy sobie na trzy godzinki na razie ustawić. Jeśli już coś, to sobie przestawię później jeszcze na godzinkę. I dzisiaj wbiliśmy ponad pięćdziesiąt baniek, więc też przyzwoity exp, więc sympatycznie. No to co? Tutaj widzę, że już ktoś atak zarządził.
Szkoda, że Kewek tutaj nie miał żadnych potek, bo pewnie dlatego nie pokonaliśmy tego, tej wyprawy. E, idziemy na koło. Dostaliśmy pięć pakietów dusz, tak jak sobie za, zażyczyłem. Mogłem sobie zażyczyć dziesięć, to wtedy może te dziesięć byśmy dostali, ale teraz życzę sobie przed kołem, żeby dostać pięć razy złoto. Ciekawe, czy zadziała. Pyk. Na razie nie działa. Trzy grzyby. Jest pierwsze złoto. Jest drugie złoto, ok. Sporo grzybów, bo chyba dwanaście. piętnaście. Ale tylko dwa razy złoto. No, mogło być lepiej. E, mogło być zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o koło, ale zobaczymy, może jeszcze hazardzista coś dorzuci. Bo i tak to jest dobry dzień. To jest naprawdę dobry dzień, bo dostaliśmy ponad dwa miliardy golda, dwieście piętnaście statystyk już jest. Ciekawe, czy będzie ciut więcej. No dusz to nie chcę tutaj absolutnie, ale jedenaście milionów chętnie przygarnę. Hmm, dobra, odłamki, no jak są już trzy, to musimy. tysiąc dwieście pięćdziesiąt, bardzo fajnie. Polecimy w złoto. Dobrze, jest kolejne jedenaście milionów. Spróbujmy jeszcze złoto. Wycygańmy trochę złota jeszcze od hazardzisty. Jest jeszcze kolejne jedenaście milionów i już pewnie nic nie dostaniemy. Dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt odłamków, a tu na koniec jeszcze niestety nie. Ale dwieście dziewiętnaście statystyk inty mamy, także jest spoko. Jeszcze tutaj odzyskamy sobie trzy milionki, tutaj sobie ulepszymy władcę aż tak na trzy tysiące trzysta czterdzieści sześć. Zwabimy sobie Kewka do podziemi, bo tutaj dostaniemy ponad sześćdziesiąt milionów z ataków i nawet przekroczyliśmy swój limit, więc mogliśmy ulepszyć jeszcze o jeden więcej naszego władcę, ale jest ok, jest ok, tutaj dwieście czterdzieści awanturniczości w przygodomacie, więc pewnie odpalimy za dwa dni przygodomat, żeby spróbować dobić szybciej poziom. Ok. No to teraz najważniejsza rzecz, rozdajemy punkty w inteligencję, te dwieście statystyk i już powinniśmy się zbliżać do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy i pół. Czy to się powiedzie? czterysta powinno nasiąść na bank. A czy pięćset? No dzisiaj jeszcze dwieście, dwieście tysięcy na pewno nie uświadczymy, bo to by było nierealne. Ale, ale to pięćset punkcików będzie nam brakować? No myślę, że tak. Myślę, że tak, może nawet troszeczkę mniej. Patrząc na to, jak te statystyki lecą. Zobaczcie, pięknie. Brakuje nam tak naprawdę czterystu, nawet niecałe czterysta pięćdziesiąt punktów. Gdyby jutro był jeszcze event Golda, to w dwa dni byśmy ogarnęli sobie na pewno dwieście tysięcy inty. Tak myślę, że może się to wydłużyć na trzy dni, ale to i tak będzie akurat gdzieś te trzy dni, gdzie wbijemy pięćset siedemdziesiąty pierwszy poziom. Więc być może to akurat będzie na odcinku, nie wiem, zobaczymy. Także sympatycznie. Tutaj ten przygodomat też nam dużo pomoże we wbijaniu statystyk. Więc yy, jeśli dobrze pójdzie, jeśli dobrze liczę, no to powinniśmy na odcinku dostać i pięćset siedemdziesiąty pierwszy poziom, i dwieście tysięcy inty. Także super. No to co? To mamy zrobione, to mamy zrobione. Tu musimy zresetować, to na pewno, bo już coraz wolniej nam to leci, a no to E sto pięćdziesiąt mimo wszystko trzeba tutaj osiągnąć. Więc arenę mamy ogarniętą na ten moment. Tu za chwilę mamy walkę w pupilach. Zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj mamy do zrobienia. Z tego co widzę, no to tylko walki pupili. No i to tego menadżera areny, więc tutaj za trzydzieści sześć sekund zrobimy sobie walkę i akurat zdążymy sobie zrobić menadżera. To będzie tyle na tym odcinku. Tak właśnie myślałem, że gdzieś koło piętnastu minut ten odcinek będzie trwał. Jestem zadowolony z tego odcinka. Mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni i że zostawicie łapkę w górę, że zostawicie komentarz, że zostawicie suba przede wszystkim, bo zbliżamy się do tego, do tych czterystu subów bardzo powoli, bo bardzo powoli, no ale mam nadzieję, że w końcu to się uda. No i zobaczymy, no też w najbliższym czasie, powiedzmy w przeciągu trzech tygodni, wojownik powinien mniej więcej zbliżać się do pięćsetnego poziomu, więc będzie klikanie lochów, także chciałbym, żeby te filmy naprawdę dużo wyświetleń zrobiły i liczę, że tak będzie. A teraz pokonajmy Bambo mrokiem, zyskajmy dwadzieścia jeden czci i podskoczmy, no nie podskoczymy o jeden poziom do góry w rankingu, ale po ostatniej walce powinniśmy to zrobić, bo tutaj światło jest najmocniejsze. A czy w podziemiach? No niestety w podziemiach też nie podskoczyliśmy. Miejsce siódme, ale szczęśliwa siódemka się nas trzyma, więc oby tak było dalej. A teraz już się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i na razie.